Cześć, z tej strony Szakal i witam Was serdecznie na kanale Technostrefa, a w dzisiejszym odcinku słów kilka na temat wrażeń z użytkowania Samsung Dex, czyli doka, który ma sprawić, że Wasz smartfon zamieni się w komputer. Ale czy na pewno? Odpowiedź w tym filmie. Zapraszam serdecznie do oglądania. Jeżeli nie wiecie, co to właściwie jest Samsung Dex i z czym to się je, to zapraszam Was do filmu, który znajdziecie w karcie. Zrobiłem go na Morel TV i tam opowiedziałem ogólnie, co to właściwie jest właśnie dock o nazwie Samsung Dex, a w tym filmie skupię się na moich wrażeniach i na tym, co właściwie możemy uzyskać, co właściwie możemy osiągnąć dzięki użytkowaniu właśnie tej przystawki do naszego smartfona. Nie będę ukrywać, że będę tutaj głównie narzekać, bo chodziło mi o to, aby znaleźć jak najwięcej takich wad, takich rzeczy, które właściwie mogą zniechęcić do kupna, no bo o to właśnie chodzi w tych innowacyjnych rozwiązaniach, aby znaleźć te rzeczy, które można poprawić. No i w Dexie naprawdę dużo można poprawić i to, co ważne, dużo można poprawić oprogramowaniem, a nie zmienianiem jakiegoś hardware'u. To, co dostajemy w samej przystawce, jest zupełnie wystarczające. Złącze HDMI, dwa złącza USB, port Ethernet to wystarczy w zupełności dla każdego użytkownika. Jeżeli ktoś potrzebuje więcej portów USB, to można sobie podłączyć na przykład huba. No dobrze, ale co z tymi wadami? Pierwszym podstawowym minusem Dexa, i właściwie od tego wszystkie inne minusy tak naprawdę się zaczynają, jest to, że Dex to tak naprawdę smartfon i większość stron internetowych, większość programów, większość rzeczy, które normalnie używamy na komputerze, jeżeli odtwarzamy je na smartfonie, traktują właśnie smartfon jako smartfon, a nie jako komputer. I tutaj ten problem jest widoczny właśnie w Dexie. Jeżeli wchodzimy na jakąś witrynę internetową, na przykład za pomocą Chroma, to jesteśmy automatycznie wykrywani jako smartfon i wszystko wyświetla się w wersji mobilnej, a otwierając to na monitorze chcemy widzieć wersję komputerową. Można to obejść w bardzo prosty sposób, używając przeglądarki Samsungowej, Samsung Internet, ale tutaj znowu ona ma swoje dodatkowe minusy. No dobrze, ale jeżeli chcemy korzystać z Chroma, bo jest to przecież przeglądarka, która jest najpopularniejsza na desktopach, no i ja też jestem do niej przyzwyczajony, mam tam swoje konto, mam tam swoje zakładki, zapisane hasła itd., itd. No to jak wygląda ten user experience, jeżeli chodzi o tę przeglądarkę internetową? Muszę przyznać, że nie jest najlepiej. Bardzo często występujące powiadomienia, które wyskakują nawet jeżeli mamy film na YouTubie otwarty w trybie pełnoekranowym. Druga sprawa, jeżeli sobie film odtwarzamy i przejdziemy na następną kartę w przeglądarce, to on się automatycznie zatrzymuje, ale wyskakuje nam powiadomienie, możemy sobie je uruchomić. Ale jest to swego rodzaju workaround, nie działa to tak płynnie, tak bezproblemowo jak na PC-cie. Po drugie, mała możliwość dostosowania ustawień. Nie tylko właśnie jeśli chodzi o to, że przeglądarka jest wykrywana jako smartfon, tego nie da się ustawić permanentnie, tylko musimy za każdym razem przełączać się na każdej witrynie i przy każdym uruchomieniu Chroma. No ale druga rzecz, wyskakujące powiadomienia na różnych witrynach, na przykład tłumacz Google, którego w zupełności nie da się wyłączyć. Za każdym razem, kiedy wchodzimy na jakiś serwis, który jest w innym języku, ja bardzo często wchodzę na angielskie serwisy, wyskakuje nam powiadomienie dotyczące tłumacza Google, czy chcemy przetłumaczyć. Nie ma tej opcji jak na komputerze, że możemy sobie na przykład nakliknąć na opcję nie tłumacz w ogóle z języka na przykład angielskiego. Jeżeli odtwarzamy jakiś film nawet w trybie pełnoekranowym i przewijamy go na przykład na YouTubie, no to co chwilę wyskakuje nam powiadomienie z dołu, które mi na przykład osobiście bardzo, bardzo przeszkadza. Rozwiązaniem może być przejście na przeglądarkę Samsung Internet, ale tutaj znowu pojawiają się pewne kłopoty. Na przykład nie możemy odtwarzać YouTube'a w jakości wyższej niż 720p. No a jeżeli mamy monitor 1080p czy 4K, a to wsparcie będzie niedługo dla Dexa dostępne, no to tutaj pojawia się problem, ale znowu aktualizacja takiej aplikacji może przynieść rozwiązanie. Powiem Wam, że zdarzyła się śmieszna sytuacja, ponieważ przed nagrywaniem przebitek w Samsung Internet faktycznie dźwięk wydaje mi się, że działał, jeżeli przełączałem się na kolejną kartę w przeglądarce. Teraz to nie działa, a w Chromie działa tylko i wyłącznie, jeżeli klikamy w te powiadomienia, o których mówiłem. Także no jest to niewygodne. I druga rzecz, którą teraz zauważyłem nagrywając przebitki, że internet na Ethernecie, który mam podpięty do normalnego peceta, działa naprawdę dużo szybciej niż tutaj na Dexie. Także nie wiem, czy ta prędkość jest w jakiś sposób ograniczona, raczej nie, bo karta sieciowa jest tak, że tutaj 100 megabitów zainstalowana w Dexie, w Androidzie, w Samsungu Galaxy S8. No a okazuje się, że działa to tak sobie. Kolejna rzecz, w Samsung Internet podczas odtwarzania filmów na pełnym ekranie pojawiają się dziwne paski u dołu i u góry. Nie jest to taki typowy pełny ekran, jak znamy normalnie z desktopa, z komputera, tylko znowu nam coś tam przerywa ten nasz experience podczas oglądania danego filmu. Ta aplikacja od Samsunga potrafi nas też spytać, czy nie chcemy użyć mobilnej aplikacji, na przykład jeżeli otwieramy film na YouTubie, co jest w ogóle dla mnie niezrozumiałe, bo po to właśnie mamy ten desktop experience, to doświadczenie komputerowe, aby po prostu nie otwierać tych apek, tym bardziej, że jednak większość aplikacji, tak jak wiecie, już mówiłem to w poprzednim filmiku, nie jest dostosowana niestety pod pełny ekran Dexa. I wielokrotnie doświadczyłem też swego rodzaju czyszczenia pamięci RAM. Na PC, jeżeli sobie otworzymy coś w karcie i potem do niej wrócimy, na przykład do filmiku, no to ten filmik otworzy się dokładnie od tego momentu, kiedy go zatrzymaliśmy. Natomiast tutaj na Samsung Dex zdarzyło mi się kilkukrotnie tak, że po prostu miałem zatrzymany filmik na jakimś momencie i to nie było długiej przerwy pomiędzy tym, jak odkliknąłem tę kartę i znowu w nią kliknąłem, No i niestety ten filmik od początku się uruchamiał, a nie od tego momentu, na którym go zatrzymałem. Na pierwszy rzut oka zauważymy takie naprawdę niewielkie niedociągnięcia w oprogramowaniu, ale które mają bardzo duże przełożenie na to doświadczenie użytkownika, jeżeli pierwszy raz właśnie mamy styczność z Samsung DeX. Mnie najbardziej zirytowało to, że Samsung nie zaimplementował od początku polskich znaków do klawiatury. Musimy je sobie doinstalować. Na szczęście możemy to zrobić oficjalnie ze strony Google'a, ściągnąć specjalny dodatek, który nam te polskie znaki do klawiatury poprzez Alt i wiadomo literki uruchomi. Natomiast no faktycznie musimy to doinstalować. Kolejnym elementem mogą być bugi w poszczególnych aplikacjach. Na przykład w Skype'ie nie jesteśmy w stanie zalogować się, jeżeli jesteśmy podpięci do internetu przez Ethernet. Musimy przełączyć się na Wi-Fi i później faktycznie już ten Skype działa, jak jesteśmy zalogowani, możemy się przełączyć z powrotem na Ethernet. Jest to znowu taka niedogodność, której na normalnym komputerze w życiu byśmy nie doświadczyli. Teraz będę próbował przetestować, jak to działa na Skype'ie. Teraz jest ciekawa sytuacja, ponieważ jak widzicie, ja dzwonię. Kolega mi pisze na Facebooku, że żaden telefon nie dzwoni na Skype'ie. Próbuję jeszcze raz, może teraz pójdzie. Nic nie dzwoni. Zresztą widzicie, tutaj przychodzi powiadomienie. Teraz on dzwoni i działa. Ale dźwięk idzie stąd.
Witamy w serwisie testowym Skype.
Rozumiem, że mnie słychać, tak?
Tak, słychać, ale cię przerywa.
A więc tak wygląda Skype Experience. Także nie jest to zbyt ciekawa opcja. No ta pozioma wersja nawet działa, ale nie daje się rozciągnąć niestety. Także generalnie no, wygląda to dosyć, dosyć, dosyć cienko, dosyć biednie. Teraz mi przerywa czy nie?
Przerywa. Momentami, można powiedzieć. Dziękuję.
O, przez chwilę, <laughs> widzicie, słyszeliście to? Przez chwilę było słychać dźwięk na wyjściu monitora. Dziwne to było naprawdę. Wyjście audio jest na telefon. Mimo wszystko Samsung DeX ma swoje zalety. Jest przede wszystkim mały, bardzo mobilny, bezdźwięczny. Zapomniałem jednak, że w Dexie wbudowany jest wentylator, który chłodzi, jeżeli telefon się naprawdę rozgrzeje. Także przesadziłem z tym, że jest bezdźwięczny, natomiast generalnie zachowuje się dosyć cicho i te sytuacje, w których telefon jest naprawdę bardzo rozgrzany, zdarzają się rzadko. Zastanawiałem się, czy nie będzie problemu z używaniem kamerki zamontowanej w smartfonie właśnie w przeglądarce internetowej. No i tutaj faktycznie to działa. Zarówno w Chromie, jak i w Samsung Internet możemy korzystać z facebookowego wideoczata za pomocą wbudowanej kamerki, czy to przedniej, czy tylnej. Witam. O ale przerywa. Jak mnie słychać? Teraz? Halo, halo? Teraz słychać? Dobra, próbujemy jeszcze raz innej przeglądarki. Samsung Internet teraz.
Jeżeli chodzi o rozmowy na Facebooku, to znowu przed nagrywaniem przebitek wszystko działało, zdaje się, dobrze, a teraz niestety działa to nie do końca tak, jak powinno, czyli nie słychać mojego dźwięku z mojego mikrofonu. Być może było to spowodowane tym, że miałem urządzenie dźwiękowe ustawione właśnie na monitor, ale mimo to ja słyszę swojego kolegę tutaj w telefonie i teraz nie wiem, słyszy mnie czy nie?
Słyszę.
O, i teraz mnie słyszy, właśnie, czyli widzicie, czyli jak ustawiłem tutaj przed rozmową, bo to trzeba ustawić przed rozmową, w trakcie rozmowy nie ma możliwości zmiany źródła dźwięku, jak ustawiłem przed rozmową, no to wtedy musiałem ustawić na telefon, a mimo nawet jak było ustawione na monitor, to i tak dźwięk wychodził z telefonu i teraz ten mikrofon faktycznie działa. I rozumiem, że wszystko dobrze słychać.
Tak, wszystko dobrze słychać.
Działają te rozmowy facebookowe, ale no nie jest to jakoś super zorganizowane. No i przede wszystkim słyszę dźwięk z telefonu zamiast z monitora, co jest w ogóle bezsensowne. Co ciekawe, oprócz skrótów klawiaturowych, które mamy wbudowane w Androida, których możemy używać i są bardzo podobne do tych z Windowsa czy z Maca, to działa także prawoklik na myszce i on faktycznie w wielu miejscach jest bardzo przydatny. No i tutaj te przyzwyczajenia z Windowsa mogą nam się bardzo przydać, jeżeli chodzi o korzystanie z Dexa i to jest ta zaleta, która niejako pozwala nam na przeniesienie tego doświadczenia właśnie ze zwykłego komputera do czegoś takiego mobilnego. Powiem Wam, że siedzę tutaj sobie i tak bawię się tym Dexem już po nagraniu testu i muszę przyznać, że nawet jeśli ktoś by mi dopłacił za to, żebym pracował na Dexie na co dzień, to i tak bym się nie zgodził. Niestety ilość błędów przytłacza zalety tego rozwiązania i jest to po prostu na razie tylko i wyłącznie koncepcja, a nie coś, co faktycznie można w praktyce wykorzystać. O ile na początku myślałem, że faktycznie może to okazać się przydatne dla osób, które wykonują te podstawowe rzeczy tutaj, no to teraz stwierdzam, że naprawdę nawet do tych podstawowych rzeczy faktycznie pakiet Office działa tutaj dobrze, działa tutaj dobrze obróbka zdjęć w Lightroomie, który jest dostępny w wersji na Dexa, ale zwykłe przeglądanie internetu, oglądanie filmików w przeglądarce nie działa dobrze. A moim zdaniem idea otwierania każdej aplikacji, na przykład do YouTube'a czy do, nie wiem, telewizji Ekstraklasy, jest po prostu zaprzeczeniem idei desktopowej. Otwieranie każdej aplikacji z osobna jest po prostu mniej wygodne niż posiadanie tego wszystkiego w jednej przeglądarce internetowej, tak jak to właśnie robimy na normalnym komputerze. Dlatego Samsung DeX, przepraszam, ale robisz to źle.